Jedną z atrakcji Bornego Sulinowa są spływy kajakowe. Zdecydowaliśmy się też na taki spływ rzeką Piławą. Sprzęcik mamy gotowy i będziemy ruszać w drogę. Podobno bardzo fajna, klimatyczna rzeczka. Zobaczymy. I ruszyliśmy. Przed nami takie widoczki. Rzeka bardzo czyściutka. Może z metr, półtorej głębokości to jest wszystko. Takie mamy piękne widoki. Kaczeńce i hen, hen przed nami. Cała rzeka. Podobno tutaj z brzegu na pewnym odcinku, znaczy na brzegu, można nawet, jak ktoś ma wprawne oko, zaobserwować umocnienia wału pomorskiego. Zobaczę, czy mi się to uda wypatrzeć.
Ci wiosło nie uciekło.
I takie widoczki nam towarzyszą. Rodzina łabędzi. Chcieli podpłynąć pod kajak, ale my nie mamy chlebka. Super. Świetny relaksik. Rzeczka w pewnym momencie wpada do małego jeziorka. I później znowuż będzie jeżeczka. A młody za chwilę kolizję zrobi. Piękne brzegi. Naprawdę widoki są fenomenalne. Pogoda dopisała, lekki wiaterek, cieplutko. Coś pięknego. Polecam wszystkim. I z tego małego jeziorka wpływamy znowuż na rzekę. Tak to wygląda pięknie. Mały pomost.
Super. Bunkrów jeszcze nie widziałem i chyba ich nie wypatrzę. Takie tu są widoki, że ciężko się skupić na czymkolwiek innym. Znowu się powtórzę. Coś pięknego. Cisza, spokój. Cudo. Zacytuję klasyka. Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Takie tu nawet przeszkody pod wodą mamy. Zawalona brzoza. I teraz sprawdzimy umiejętności młodego jako sternika. Czy się przeciśnie, czy się wtarabani. I tu kolejna zawalona kłoda drzewa. Ach, przeszliśmy, nie zahaczyliśmy kilem. O kurde, zobaczcie to. No coś pięknego. Młody zdecydował, że przepływamy pod. <clears throat> Będzie ciekawie. Najwyżej stracimy zęby. No kurde, prawie mi czapkę zdmuchło. I kolejna.
Ale tu jest klimatycznie. Ja wiem, że się powtarzam, ale no coś pięknego. Dobrze, młody, bardzo dobrze. I teraz mocno na prawo. Jeszcze mocno. Zobaczymy, czy przepłyniemy nad tym. O, niestety, utkwiliśmy. Musimy do tamtego brzegu dopłynąć. No, odpychamy się. Ten był za bardzo wynurzony. Super. Właśnie przed nami przepłynął koziołek. Przez rzekę. Ha! Nie zdążyłem go nagrać. I kolejne klimatyczne miejsce z zawalonymi drzewami. A przed nami jakiś betonowy pomost. Tu nawet nie ma co komentować. Tu trzeba kontemplować tylko tą piękną przyrodę. Cisza, spokój. A czasami jakieś osły przepłyną kajakami, co się drą, bo to jest dla nich największa frajda. Ale ogólnie jest cisza, spokój. Ale bunkrów dalej nie ma.
A tu pozostałości po minionych czasach. Pewnie jakaś zapora tu była. Nagrywam. No i zbliżamy się do zapory. Tu z lewej strony musimy wyjść na ląd, jak to się mówi. Przenieść kajak za zaporę i dalej kontynuować podróż. A tu widzę jest miejscowe miejsce, nie miejscowe, co ja to już mówię ze zmęczenia. Miejsce dla pływania, pikników, grillów i tym podobnych. Musieliśmy przenieść przez ten próg, bo nie chciałbym z tego zjechać. I zaczynamy dalszą część. Musimy teraz się przebić przez coś takiego. No, będzie to ciekawe na pewno. Młody operuje. Ja mu tu pomagam się odpychać. Odpychaj się. Dobrze, uważaj na... Ale mamy tu kombinacji alpejskich. Przebrnęliśmy. Jak? Podobało się? <laughs>
No.
No ciekawe. Ciekawe, czy coś tu będzie widać, ale tu jest taka przeźroczysta woda. Zobaczcie. Wszystko widać. Kaczeńce, te wszystkie trawy morskie. No coś pięknego.
Jedziemy, młody. I płyniemy sobie dalej. Zostało nam, z tego co nam mówili przy wypożyczaniu kajaków, ten odcinek ma jakieś 40 minut. Tamten pokonuje się w jakieś 2,20, 2,30 wolnym tempem. W sensie 2 godziny. Super. No i na tym odcinku rzeka jest o wiele węższa, ale też i nurt jest szybszy. Zobaczcie. O, tam przed nami. I młody nas w trzciny wprowadził. <laughs> Ile tu jest ważek fajnych. Takie niebieskie jakieś. Świetne. A tu jest chyba przejazd jakiś. Bród tak zwany. I przyspieszamy. Oho. Zobaczcie. Znowu będą kombinacje. I stoimy. Wartki nurt jest tutaj. A młody pierwszy raz na kajakach, ale i tak mu bardzo dobrze idzie. O, o. A tam trzeba będzie się znowuż poskładać. I tak leniwie sobie płyniemy, bez wiosłowania, z nurtem rzeki, w cieniu i podziwiamy przyrodę.
Młody tylko koryguje kierunek. Ciężka robota jest, jak jeden pracuje, a drugi się obija i mówi, że jest wielkim kamerzystą i on robi film akcji. A ja tu się muszę ciężko, jak na galerach się czuję. Już rąk nie czuję, blazy na palcach, wszystko. Masakra. Przerwa. No i przed nami most, czyli punkt docelowy. Zajęło nam to jakieś 3,5 godzinki na lajciku, bez żadnego zmęczenia. Dopłyniemy do mostu, wyciągniemy kajak z przystani, zadzwonimy, przyjadą po nas i odwiozą na miejsce. Jak dla mnie bomba. Z mojej strony to wszystko i do następnego filmu. Jak się podobało, lajkujcie, komentujcie. Cześć!